Odszedłeś już, to wracaj. Tu, za daleko. Odszedłeś już. Wierzyłem naiwnie, że znajdę cię tam.
Dziś znajdujemy się w Dusseldorfie, w Teatrze Capitol, gdzie ponownie mamy fenomenalne artystyczne wydarzenie z Polski. Koncert Pawła Domagały z zespołem. Paweł jest aktorem, muzykiem, autorem również tekstów, które, które śpiewa. No, jest fenomenalnym artystą na scenie. To, co dziś zobaczymy, to będzie taki spektakl muzyczny. Bardzo się cieszymy, że widzowie tak gorąco go przyjmują i że, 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 że wiedzą, że to jest coś wyjątkowego, coś specjalnego. I mimo tego, że jest to koncert dość akustyczny, czyli taki hmm, delikatny, można powiedzieć, jest ogromna energia w tym wszystkim. E, Widzowie świetnie się bawią i można naprawdę, naprawdę, naprawdę doładować sobie pozytywnie energię i, i siłę.
Ręce, ręce, w której ręce, raz, dwa, trzy, szukasz ty. Ręce, ręce, w której ręce, raz, dwa, trzy, szukasz ty.
Szanowni Państwo, wkrótce kolejne, kolejne fantastyczne wydarzenia. Zapraszamy na stronę gramy kropka de, gramy punkt de, e, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, ale też po prostu w internecie. Tam informacje o wszystkich naszych planowanych wydarzeniach. E, już niedługo kolejne, będziemy już wkrótce je promować. E, mamy nadzieję, że przywieziemy znowu z Polski świetnych artystów i, i że będziecie Państwo z nami coraz częściej, coraz częściej. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. Gramy kropka de.
A ten mały chłopiec, mamo, co w ramionach twoich spał, czy to jestem ja, czy to ciągle ja, czy to jeszcze ja? Czy to jestem ja, czy to ciągle ja, czy to jeszcze ja?